Tu padła liczba, która fascynuje, sto siedem lat. Nie wiem, czy się uda. <laughs> No ale w tą stronę trzeba dążyć. W tą stronę trzeba dążyć w ramach tego wielkiego przedsięwzięcia, o którym tutaj też zresztą wspomniano, to znaczy polskiej wersji państwa dobrobytu. Bo sprawa ochrony zdrowia to jest część tego przedsięwzięcia. Pełne kieszenie, nawet pełne na poziomie niemieckim i to niemieckim za kilkanaście lat czy za dwadzieścia lat, to jeszcze nie państwo dobrobytu. Państwo dobrobytu to jest taka formacja, która zapewnia obywatelom w różnych dziedzinach, a służba zdrowia należy do tych absolutnie najważniejszych, odpowiedni poziom opieki, odpowiedni poziom wsparcia. I o tym tutaj właśnie rozmawiano. Przy czym warto jedną sprawę, jedną kwestię w Polsce ciągle aktualną podkreślić. To ma być służba zdrowia powszechnie dostępna i jednocześnie, co chcę mocno podkreślić, publiczna. Publiczna służba zdrowia. Służba prywatna ma mieć charakter uzupełniający. Nie mamy zamiaru jej likwidować, zakazywać. To nie miałoby sensu, zresztą to w państwie demokratycznym byłoby pewnie po prostu sprzeczne z konstytucją. Ale przede wszystkim musimy zapewnić każdemu obywatelowi naszego kraju, każdemu rodakowi obsługę medyczną, wsparcie medyczne za darmo, czyli darmowa służba zdrowia. To chcę też bardzo mocno podkreślić. To są te fundamenty tej wizji, o której tutaj mówiono, wizji, którą chcemy zrealizować, ale którą chcemy zrealizować także w jeszcze przynajmniej jednym aspekcie, chociaż oczywiście tak naprawdę tych aspektów jest wiele. Otóż sprawa ochrony środowiska to też jest sprawa związana ze stanem zdrowia Polaków. Polska realizująca ten wielki cel, o którym mówimy w trakcie tej kampanii wyborczej, cel, który chcemy zrealizować, to musi być Polska wolna od tych najpoważniejszych zagrożeń. Potocznie nazywamy je smogiem. I ten smog musi być w Polsce zlikwidowany. I mamy ku temu środki i mamy taki właśnie cel. To też jest sprawa dla zdrowia Polaków.
Oczywiście są i inne kwestie, też tutaj przynajmniej incydentalnie podnoszone, choćby sprawa stylu życia. Zastanawiałem się nad tym, czy ja mam prawo do tego wzywać z pewnych względów, które widać. Otóż, no nie będę Państwa wzywał do tego, żeby Państwo nie jedli golonki. Ale generalnie rzecz biorąc, chcę podkreślić, że to też jest jednak bardzo ważne. Nie chodzi o golonkę, tylko żeby wszystko było robione w sposób taki, który nie grozi zdrowiu, który to zdrowie wspiera. I też była tutaj o tym mowa, bo uczciwie Państwu powiem, o wszystkim, o czym miałem mówić, była tutaj już mowa. I to jest pewien kłopot, przed którym stoję. Ale problemów związanych ze służbą zdrowia jest bardzo wiele i łączą się one właśnie przede wszystkim z kwestią sprawności państwa. Te sto sześćdziesiąt miliardów za kilka lat to będzie ogromny postęp, ale ten postęp jest możliwy do uzyskania tylko wtedy, jeżeli państwo będzie się dobrze rozwijać gospodarczo, a to wymaga dobrej, rozsądnej polityki gospodarczej. Wczoraj chyba jedna z najważniejszych agencji ratingowych, opisując naszą sytuację gospodarczą, między innymi podkreśliła rozsądną politykę gospodarczą. Szanowni Państwo, można powiedzieć, że poza może incydentem lat dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy, a szczególnie dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy, wspomnę tutaj świętej pamięci Zytę Gilowską, w Polsce rozsądnej polityki gospodarczej nigdy nie prowadzono. Teraz jest od kilku lat prowadzona i ona też służy polskiemu zdrowiu. Zdrowiu polskiej gospodarki, ale co za tym idzie, także tworzeniu warunków dla tego, by ta polska ochrona zdrowia się umacniała. Ale chciałem także powiedzieć o czymś, co też było tutaj wspominane, ale ja bym chciał to powiedzieć jakby do końca, mocniej może niż szanowni uczestnicy panelu. Otóż nowa służba zdrowia. Bo nie chcę tutaj się spierać, czy to ma być reforma, czy to ma być porządkowanie. To jest w dużej mierze kwestia nazewnictwa. Otóż ta nowa, w pełni sprawna, w pełni użyteczna z punktu widzenia obywateli służba zdrowia to jest kwestia nie jednej kadencji. Ta pierwsza była poświęcona ta, która mija, sprawom najbardziej elementarnym. Mogliśmy i zajęliśmy się sprawą służby zdrowia, ale trzeba było załatwiać wiele innych kwestii zupełnie podstawowych. Między innymi uporządkować państwo, ale także podjąć politykę społeczną, która była całkowicie niemożliwa do pominięcia. W kolejnych kadencjach będziemy załatwiać kolejne problemy, bo tych jest przed nami bardzo wiele, a jeżeli chcemy zrealizować ten ostateczny cel, to będzie ich, można powiedzieć, jeszcze więcej. Ale od tego jesteśmy, żeby problemy rozwiązywać. I ten problem ze służbą zdrowia to jest kwestia jeszcze dwóch, może nawet trzech kadencji. Ci, którzy obiecują, że zrobią coś w ciągu jednego roku czy jednej kadencji, po prostu mówią nieprawdę. Ja przypomnę Państwu obietnicę z dwa tysiące siódmego roku, te pamiętane może przez część z Państwa spoty, kiedy Platforma Obywatelska obiecywała, jak to polscy obywatele będą leczeni przez dobrze zarabiających polskich lekarzy i pokazywano to nawet w różnego rodzaju filmikach. No jak było, wszyscy wiemy. Otóż my nie mamy zamiaru nikogo wprowadzać w błąd. Postęp będzie szybki, ale ten cel ostateczny to jest cel, który musimy rozłożyć na lata. Ale zrealizujemy go. Zrealizujemy go, doprowadzimy do tego, że polska służba zdrowia będzie na najwyższym światowym poziomie. Mamy ku temu podstawy personalne i budujemy je, rozbudowujemy je w tej chwili i mamy ku temu coraz więcej podstaw w sferze organizacyjnej i technicznej. I te podstawy także będziemy z jednej strony rozbudowywać, a z drugiej strony, bo to też jest potrzebne, racjonalizować. I to jest właśnie droga do osiągnięcia tego najwyższego poziomu. To jest droga ku tym stu siedmiu latom. Chociaż no, nie wiem, czy za trzy kadencje to, trzy kadencje to się uda jako przeciętna wieku mężczyzn. To byłby rzecz... <laughs> Ale na pewno się uda znacznie ten wiek, a jeszcze tym bardziej pań, przedłużyć. I o to nam właśnie chodzi. Bo to państwo dobrobytu to ma być państwo, w którym obywatele żyją dobrze i długo.
I jeżeli chodzi o tą kwestię, którą dzisiaj omawiamy, to ona z tego punktu widzenia, z punktu widzenia tego celu długo jest szczególnie ważna. Wiemy to, uważamy to za oczywiste, to znaczy uważamy za oczywiste to, że państwo, to prawdziwe państwo, państwo nie z dykty, jak to tutaj mówiono, nie teoretyczne, musi się tym zajmować i będziemy się tym zajmować z całą energią. Będziemy czynić wszystko, by to, co jest zapowiadane, było realizowane. Będziemy przełamywać wszystkie trudności, bo one istnieją w różnych dziedzinach organizacyjnej, w jakiejś mierze nawet mentalnej, ale wszystkie one są z całą pewnością do przełamania. I jest tutaj pewien element optymistyczny. Tutaj wspominano o panu profesorze Zembali, o profesorach, którzy dyskutowali bodajże w Zabrzu i mówili o obecnym stanie, czyli o poprawie obecnego stanu służby zdrowia. To jest jedna z tych sfer, gdzie naprawdę trzeba się możliwie jak najszerzej porozumieć. I my będziemy do tego porozumienia dążyli. I tylko i wyłącznie od woli drugiej strony zależy to, czy to porozumienie będzie zawarte. My jesteśmy gotowi. Ale, szanowni państwo, żeby to wszystko, o czym mówię, naprawdę się zdarzyło, żeby ta droga została podjęta, to musi być ostatecznie odrzucona ta alternatywna propozycja, która czasem wprost, czasem nie wprost, ale głównie w praktyce była realizowana. Znaczy propozycja służby zdrowia jako kolejnego źródła budowy fortun kapitału. Oczywiście my wiemy, że, na, że lekarze, pielęgniarki, inni pracownicy służby zdrowia muszą bardzo dobrze zarabiać. To jest dla nas zupełnie oczywiste. My wiemy także, że w prywatnej służbie zdrowia można zrobić też bardzo dużo i to jest normalne w gospodarce rynkowej. Ale my w żadnym razie nie pozwolimy, żeby ta sfera była sferą eksploatacji, była sferą, gdzie nie chodzi o pacjenta, a chodzi o pieniądze. A żeby ten typ myślenia o służbie zdrowia, często personifikowany przez znane powszechnie wypowiedzi pani Sawickiej, został odrzucony raz na zawsze. Musimy uczynić jeszcze jedno, już z zupełnie innej dziedziny. Tu chodzi o czystą politykę. Musimy trzynastego października wygrać wybory.
Musimy je wygrać w sposób przekonujący. I dlatego, jeśli o coś Państwa proszę, proszę z całego serca, tutaj, w tym okręgu wyborczym i w tym województwie, bo tutaj okręg wyborczy i województwo to jest to samo, to o mobilizację. Mobilizację do ostatniego dnia, do jedenastego października do północy. Bo pamiętajcie Państwo, że w ogromnej mierze nasz sukces zależy od poziomu mobilizacji naszych zwolenników. Oni są w większości. Jest tylko takie pytanie, czy zdecydują się pójść do, do urny, czy będą chcieli głosować, czy nie uznają, że to sondaże już wygrały wybory. Nie, proszę Państwa, żadne sondaże nie wygrały żadnych wyborów. Wybory wygrywa się przy urnach, więc trzeba namawiać do aktywności, prosić o aktywność. Każdy głos jest ważny. Jeden głos to jest coś, co może zdecydować o tym, kto będzie posłem, a tysiąc głosów o tym, kto wygra wybory w skali całego kraju. Stąd jeszcze raz powtarzam tą prośbę, proszę o aktywność, o, można powiedzieć, determinację, a nawet pewną zaciekłość w tej aktywności, bo to jest dzisiaj najbardziej potrzebne. Tak, proszę Państwa, tak, proszę Państwa, zwyciężymy, ale pracą. Bez pracy nie ma kołaczy. Zwyciężymy, jeżeli do samego końca, do jedenastego października wieczorem będziemy zabiegać o głosy naszych rodaków. I po tym zwycięstwie ta droga do pełnego, użyję tutaj takiego słowa, rozkwitu polskiej służby zdrowia i pełnego rozkwitu naszej ojczyzny będzie otwarta. Dziękuję bardzo.